Styk i wyłączone światło. Boże święty, Boże, ty głupia. O, ty jesteś głupia, Boże. Jezu, nie mogę na to patrzeć, Boże, on zaraz tam wejdzie. Przed chwilą wchodził. Ale no znowu wejdzie pod te drzwi, no jakiś inny facet, no kurde, Boże, nie mogę na to patrzeć. Ojej, ła! O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. O Jezu. O Boże. Boże, umarłam, umarłam. Umarłam, po prostu umarłam. Uspokój się, nic teraz strasznego się nie dzieje, on nigdzie nie wchodzi. Ja mam jakieś halucynacje normalnie. Jak to nikt nie wchodzi? No przecież widziałam przy tym, że wchodził, no. Czekajcie. Jezu, nie, ja nie chcę iść sama, a ja muszę. Gdzie? Do toalety. Przestań z tego filmy. Ale moja wyobraźnia. No dobra. Trzymajcie za mnie kciuki. O Boże. O Jezu, zaraz otworzy. Nie otwieraj tej skrzyni, ona jest... Boże, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego. Uff. A ta muzyka i to napięcie rosło. Dobra, spoko. Ej, co się tam dzieje? Ej! Trixie! Wszystko spokojnie? Wszystko okej? Zaraz, czekajcie, pójdę tam do niej. Może wróć lepiej, ja pójdę. No dobrze, ale ja już nie chcę oglądać horroru. Trixie? Mogę wejść do łazienki? Drzwi są otwarte. Boże, Trixie! Trixie! Trixie, wszystko w porządku? Trixie! Trixie, wyłaź! Wyłaź z wanny! Trixie! Boże! Boże, Trixie! Ja... Co się tam dzieje? Boże, ona w wannie leży i nic nie mówi, nic zupełnie. Weź przestań bredzić, nie straszycie mnie. O Jezu! O Jezu, Trixie! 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 Trixie, wszystko w porządku? Trixie, no odezwij się! <laughs> Trixie, ty... O Boże! Wiesz co? Dzięki. Ej, no przestań, to wcale... Nabrałam was tylko! Pingwiny potrafią wstrzymać oddech i być nieruchome przez parę godzin. Ale was nastraszyłam, przyznacie się, że się baliście. Trixie, to wcale nie jest śmieszne. Boże święty.
Jezu, myślałam, że umrę. Ej, zaraz, czemu telewizor się wyłączył? Skąd ja mam wiedzieć? Czekajcie, pewnie, nie wiem. Kurczę, gdyby światło było zapalone i by się zgasiło, to bym się bardziej przeraziła. Ale jako że światło sama wyłączyłam, no to zobaczę. Au! Kurde, nie mogę. Korki wyskoczyły, ale prąd nie razi, jak tylko je dotykam. Au, moja łapa. Moja łapa, moje kopyto, moja noga, moje stópki. No. Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem już sama, co mam robić. Spoko. Jakoś, no nie wiem. Coś się zrobi, nie? Coś się zrobi. No to. Wiesz, przydałby się wezwać elektryka. Elektryk jest od 7, czy tam, nie wiem zresztą od której jest elektryk, ale na pewno nie do 24:00. 24:00. God bless. O Boże. Co nas czeka? Uff, dobra, nie stresujmy się, wszystko będzie okej. Boże święty, czuję się jak w tandetnym horrorze. O, ała, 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 ała. Co jest? Tylko nie udawaj, bo jak nie udaję. Boże mój, Boże, jak mnie kuje, Boże, jak mnie kuje. A co cię kuje? Co cię kuje, no? Co tam się dzieje? Nie wiem, błagam. Chodźcie tutaj. Ała, Boże, co ci jest? Ej, co ci jest? Wszystko w porządku? Ej, wszystko okej? Ała, ała, Boże, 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 jak boli, jak boli. Ej, chodźcie tutaj, Tadek, chodź tutaj szybko, szybciej. Co jest? Boże święty, co? Nie mam pojęcia, co jej się dzieje. Czekaj, trzeba zadzwonić po jej rodziców. Halo? Słuchaj tego. Halo? Kto tam jest? Kto to mówi? Boże, słyszałeś to? Takie harczenie i zamiast... O Jezu. Boże, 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 Boże. Może... Ona ma stacjonarne w domu? A bo ja wiem. Dobra, czekaj, dzwonię do swojej komórki do szpitala. Halo, pogotowie? No to jest straszny wypadek. Prosimy, czym prędzej przyjechać? Dobrze. Dobrze, tak.
Co się stało? No, ja się nazywam Tadek, mieszkam... Nie mieszkam, tylko jestem u mojej przyjaciółki w domu i to właśnie o nią chodzi. Ona mieszka na ulicy Zwycięzców w Petropwil, w takim dużym niebieskim domu i my oglądaliśmy horrory, bo jej rodzice wyszli i my jesteśmy sami w domu. Ona włączyła światło, ale telewizor się wyłączył, korki wyskoczyły i się nie chcą wyłączyć, bo prąd ją razi i one teraz się przewróciły na łóżko i on kłuje coś strasznie, mówi, że nie może, ona nie oddycha. Proszę szybko przyjechać, błagam. Boże święty. Szybciej, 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 szybciej. Dobrze, dziękuję. Że niedługo przyjadą. O Boże święty. A, chodźcie tutaj szybko! W oknie, tam, za telewizorem. Tam coś było, tam coś było, tam taki straszny pan, pani, cokolwiek, nie wiem, co to było. Patrzcie teraz! Boże, Boże, Jezu. Nie ma. No, wynośmy się stąd, ale Horsea. Chodźcie, bierzemy. Weźcie wszystkie telefony. Nie bierzcie swoich rzeczy. Rozkładamy koc, bierzemy ją. Chodź, Tadeusz, bierz ją. Ach. Chodź. Weź tak. O, tak. Chodźcie szybko wszyscy. Ojej. Ale to w domu jesteśmy przecież bezpieczni. Ale może jest to coś, ten coś, to jest straszne, ja nie chcę tego. To jest jej, ona nie oddycha. Gotowie wezwane. Powiedzieli, że jak najszybciej będą. Boże. O Jezu. Jadą, czekajcie, czekajcie, muszę ją wziąć. Zejdźcie z niej, zejdźcie z niej, gdzie co wy? Pół godziny później. Dali ją do szpitala. Na obserwację. Zostaliśmy sami w jej domu. Chociaż mogli nam zrobić prąd. Dali nam numer do jakiegoś elektryka, ale to no... Ale jak on nie odbierze, to co będzie? Nie mam pojęcia, co będzie, nie mam pojęcia, co się stanie. Ale wiem, że nie jest wcale tutaj bezpiecznie. Boże, mogliśmy z nią wszyscy pojechać. Nie mamy kluczy, nie moglibyśmy zostawić tego domu. Właśnie, to byłaby nasza wina, jakby ktoś się tutaj włamał. Jezus Maria, nie mogę. Nie mogę myśleć.